Zdrawstwujcie! Po dwóch dniach przygody w Ufie wyglądam już jak rasowy baszkir. Ryj mam tak już opalony i swędzący, że przydałoby się wykąpać i coś z tym zrobić. Jednak kolejne pięć dni bez jakiejkolwiek higieny doprowadza człowieka do, no, nieciekawego stanu psychicznego. Co się stało w Ufie? W Ufie dwa dni jeżdżenia, spawanie tłumika. Niestety nie znaleźliśmy rozwiązania naszego problemu. Tak czy siak nadal podróżujemy na wschód, ale sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Prędzej czy później na pewno znajdziemy rozwiązanie naszego problemu. Ważne jest to, żeby się nie poddawać i jechać na wschód, tak? Zaczyna się już troszeczkę większy orient. Widzimy już więcej nie tylko meczetów, ale także już całkowicie innej kultury. Ale co? Powiedz, jesteśmy już, że tak powiem, w górach Ural. Podjechaliśmy pod takie dosyć duże wzniesienie i naszym oczom ukazała się bania. Więc zapraszam Was do ruskiej bani. Tutaj przekonamy się, czy tak naprawdę te witki na plecy działają. Nie mieliśmy tłumika przez około trzy cztery dni, więc namachaliśmy się całego diesla. Więc myślę, że potrzeba nam jest chwila relaksu i zastanowienia się, co zrobimy dalej, tak? I jesteśmy w środku. Jest tu strasznie gorąco. To jest typowa taka bania ruska. To jest pomieszczenie do mycia się, czyli generalnie najpierw obmywamy się z wszystkich nieczystości tego świata, używając tutaj tej wody, która jest oczywiście podgrzana elegancko i jest to temperatura około czterdziestu stopni, tak? No czterdzieści czterdzieści pięć stopni. Czyli tutaj pierwsza higiena. Także czas się myć. W końcu nie będą mnie mylić, kurwa, z tym. Jak to się nazywa? Z jakimś tam cyganem albo czymś. Nie wiadomo. Do czego ja już jestem podobny. Także wchodzimy teraz do sauny. Zapraszam. Ciemne pomieszczenie, kupa kamieni, bardzo gorąco i udajemy, że wchodzimy dalej. Uuu, panie! Przecież tu nie można usiąść. O! Daj, idę po ręcznik, człowieku, przecież to nie da rady tak. No, także witamy już w bani. Troszeczkę się zdezynfekujemy przed dalszą podróżą.
Wiecie, to jest ponoć, to jest chyba lipa, nie wiem. No nic, ale jesteśmy dalej w drodze. Tak jak wspomniałem wcześniej, niestety nie naprawiliśmy auta. No ale twardo idziemy do przodu i nie poddajemy się. Jesteśmy jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od Czelabińska. A tutaj zrobiliśmy sobie krótki postój, żeby pokazać wam miejscowy folklor. Powiem wam, że te witki całkiem przyjemne. Przejechaliśmy właśnie góry Ural, które dzielą Europę od Azji. Więc już jesteśmy w Azji. Witam was serdecznie. Przed nami jeszcze bardzo długa droga, około trzech tysięcy kilometrów do samego Irkucka. Może uda się coś zrobić jeszcze z tym samochodem. A jak na razie witam was w azjatyckiej części Rosji. No i po bani. Czyści, pachnący witki wybiły nasze brudne ciała. I teraz należy zasiąść przy suto zastawionym stole. No, bania się udało. Suto zastawiony stół? Nie, nie bardzo.